Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wczoraj miała się odbyć walka Magical kontra Cios. Do walki nie doszło. Z tego, co można zobaczyć w internecie, Cios zrezygnował z walki, po prostu, można powiedzieć, uciekł, bo do walki nie przystąpił. Tutaj na końcu tego nagrania będziecie mogli sobie wysłuchać wypowiedź Ciosa, dlaczego nie doszedł do walki, do tej walki nie doszło, i też będziecie mogli wysłuchać wypowiedź no, organizatora tej walki, dlaczego Cios do walki nie przystąpił. Także zapraszam do wysłuchania tego, dlaczego do walki nie doszło. Dziwne trochę, no ale prawdziwe, bo się walka nie odbyła.
No, zostałem ja, mój team niestety, ale wyproszeni z hali. E, kazali nam opuścić obiekt i, no i nie dopuścili do tej walki. No. Bardzo mi przykro, jakby byłem dobrze przygotowany, byłem gotowy na tą walkę do ostatniej chwili, zresztą tak jak widzieliście. No ale co na to mogę poradzić? No, to nie są moje decyzje, ja nie mam na to wpływu. Zostaliśmy wyproszeni. Oczywiście mówię grzecznie, wyproszeni. No i to wszystko. No.
Adrian Cios zrezygnował z walki. On twierdzi, że wygoniliście go z hali.
Jest to nieprawda. Adrian Cios zawołał mnie przed swoją walką, około dwóch walk przed swoją walką i dał mi na kartce próbę renegocjacji, renegocjacji kontraktu, na co oczywiście nie mogłem się zgodzić, więc opuścił sam, sam halę, nie został wyrzucony absolutnie.